Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Turmoila. I troszeczkę się rozchorowałem. <laughs> Przecież wczoraj miałem takie, o, chyba jestem chory i dzisiaj mi się potwierdziło, bo jestem na antybiotyku. Więc ale odcinki trzeba nagrywać. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Cena jest fajna. Jeszcze muszę paręnaście odcinków na zapas nagrać. A, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tu jeszcze coś znalazłeś? O! Tu jeszcze coś jest. Tu już nie sprzedaj, tu jest lepsza cena. Sprzedawaj, sprzedawaj. Lecimy, lecimy. Dobra, dajemy sobie tych panów, jeszcze mole. Ja zawsze je lubię dawać. Lecimy, czekamy. Tutaj jest spore złoże. Ja już bym tak tylko jednego tu posyłał. Jak bardzo duże jest to złoże. Nie jest przeolbrzymie. Tutaj jak to wygląda. Tu mamy gaz O, to jest całe? O, goddammit. O. To się zapowiada ciekawie. A weźcie, sprzedawajcie tutaj, bo będzie szybciej. Ja muszę państwa kupić. Weźcie to, sprzedajcie. Nie, nie opłaca mi się to. No ale... Troszeczkę przesadzam. Czemu? Aha, bo ich nie zaznaczyłem. No, chyba tak. Chyba tak to działa niestety. Silos. Dobra, lecimy tak z 5. I teraz tak, no to rig. Łączymy pana tu. Tak zrobimy. Tu mamy kolejnego pana. Zostawimy kolejnych. Ty, tu jeszcze coś jest. Gdzie wy to znaleźliście? Tu mam złoże kolejne. Bym powiększył, bo to ogromne złoże się wydaje. I tu masz to. Musimy tak zrobić. No i chyba już nic ciekawego nie ma. Czy dźwięk się nagrywa? Właśnie, powinien się nagrywać. Nie sprzedawaj. Chyba nic już nie znajdą. Odkładajmy to ropę już.
Łączyłbym tu. Dobra, parę moli bym puścił w poszukiwaniu jakiegoś gazu. Jeszcze sam bym poszukał. Bo ja tu widzę, że nie mam już pieniążków, właściwie pieniędzy. A tu zostaw. Zbieramy ropę. To jest kolejny gaz. Zostaw już. Sprzedawaj troszeczkę. A tyle już mi wystarczy. Teraz tak, to się pompuje. To musimy ulepszyć. Musimy szybciej wyciągać. Abym nasz dwie trójki puścił. Dajcie tu 6. No bo to już szybko może się przepełnić. No właśnie, jak mówiłem. Dobra, tu już możemy to wciągać. Już sobie ropkę zostawimy. No ja bym sobie zobaczył, jak to w rurach tutaj mamy. Czy coś tu jeszcze jest? Mamy dość sporo tego gazu. Niech się tu ustawi gaz. I czekamy. September. Oktober. Ja bym już puszczał.
Już bym puszczał. No. No idealnie tak. Sprzedane, bardzo mi się podobało. Bardzo dobrze rozegrałem według mnie ten level. I nawet zrobiłem więcej niż zazwyczaj, 48 tysięcy. No ale tu... No... Super silo. No, myślę, że się przyda. Auction. 8%. 8%. 30 koła bym dał. 8% to jest sporo. <clears throat> Jakbym kaszlał, to sorry. 26% już. Bardzo dobrze. 37, nadal najlepsza ziemia. Tutaj fajnie celuję, ja też bym tutaj zagrał. Tam nie ma co się bić. Czy coś tu jeszcze mam? Bank, no nic ciekawego. Nie, nic ciekawego. Idziemy dalej. No, znaleźli coś mi tu. O. A, tu. Ja, to jakie ładne ceny są. Ty, co to jest za cena? <laughs> Ale cena. Czas się podpiąć dalej. Puszczamy kolejnych dwójkę. Ulepszyłbym skaner. O. Tutaj jest sporo. No, musimy sprzedać parę. Idźmy tu. Dobra. No, sprzedawaj, sprzedawaj. Idziemy dalej. O. Okej, tego to się nie spodziewałem. Troszeczkę gazu straciłem, no ale trudno. O.
Nie jest ta ropa. U. Bez spora. Tu jest gaz chyba? Nie, to jest ropa. O, tu kolejne jest. Tak bym zrobił w sumie. Ja bym, nie no, sprzedawaj, to nie ma sensu. Może tak, tu, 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 tu. Ja bym nawet trójkę puścił. Tych ropy to tak mało leci. No, sprzedawaj, sprzedawaj. Szybciej, szybciej. Teraz tak, iksik. Dużo koni nakupuję. I już nie sprzedawaj, już sobie poczekamy. I tak, jakiś jeden browser. Tu jeszcze coś znalazłeś. To wiecie co? To będzie chyba lepsze. Tu jest kolejny gaz. Tu mamy diament. Gdzie on to znalazł? Tu. Okej, dobra. Postawmy jeszcze jednego. Z dwóch bym tu posłał. I bym poszukał jakiegoś gazu. Okej. Jak siedmiu bym tu puścił. Zobaczmy, jak to będzie. Ile mamy czasu? July już jest. To w ogóle nie poszło nic praktycznie. Tu musi być trójka, jak nic. Tu na dwójkę. No, to tędy pójdzie.
Tak, z jednego, z dwóch bym puścił tu. Do sprzedaży. Właśnie dlatego. Czemu nie mogę stworzyć super sila, tak by the way? To mnie zastanawia. I w ogóle silosy. Jeden, drugi. Słuchajcie, uzupełniamy silosy. Za dużo ich stworzyłem, ale dobra, poradzimy jakoś sobie. Pyk, pyk. I mamy tak, cena jest bardzo ok. Więc ja bym puszczał. No, ja już bym puszczał. Mamy gazu jeszcze delikatnie jest. No i bardzo w porządku cena. Możemy się wycofywać. O, tu jeszcze jeden gazik był. A skąd miałem wiedzieć? Profity jak zwykle. Chociaż czuć mnie ta pani dogania. No, ale sobie jakoś tam poradzę. 36. No to ładne zimie. Ja bym tu się postawił. Idziemy dalej. Kupiłbym większy skaner. Idziemy na akcję. 3%. Nie wiem, zobaczymy. Dychę bym dał. Może nawet więcej. Zobaczymy. No, 12 mogę dać. Diamencik mam, ale to zostawimy sobie na następną planszę. A, to na następnej dam. Nie będę teraz. Potem sobie wezmę. Jak będą lepsze jeszcze plansze, to wtedy. Dobra. Zobaczmy, gdzie tu są dobre złoża. Tu gdzieś. Okej. Nawet sporawe to złoże. Więc bardzo mnie to cieszy. Tu jedź. A to nawet nie jest to. Ogromne jest to złoże. Mamy gaz. Ja, jedźcie z tym.
Tu jest ropa. Tu jest ropa. Tu jest kolejna. Za taką cenę to już nie sprzedawaj. Trochę szacunku trzeba mieć. Jedno muszę tu posłać na wydatki. Chociaż cena to jest tragedia. No ale cóż począć w takich trudnych czasach. Gdzie ty to znalazłeś? Gdzie on to ma? To jest dość spore złoże. Za taką cenę to byś sprzedawał. Dobra, szukamy gazu. Coś się może znajdzie. Dużo jeszcze tego tu zostało. Tu jest gaz. Tu jest kolejny gaz. Masz mi, czy gdzieś jeszcze nie ma gazu? No tak wygląda, jakby już nie było. Dobra. Puść dwóch. I robimy ulepszanko. Bo się nie wyrobimy. Damy trochę.
Dobra, trzeba tu postawić. Dawaj. Dobra, uratowane. Tak. Ile jeszcze tego ropy zostało? Dobra, to możemy już zamknąć, tylko jeśli to pompuje do końca. Zamykamy. My możemy, tu cena jest odpowiednia, więc możemy to otworzyć i to. Ja już bym puszczał. Ła. Dobra. No i w sumie ładnie sprzedałem. Nie tak jak sobie wyobrażałem to poszło, ale nawet ładnie poszło. No, tu był diamencik. Trudno, 30 tysięcy i tak spoko. No, wyprzedzam wszystkich. <coughs> Sorry, sorry. 25. No to nie jakiś cudowny coś ziemia. Tu będzie chyba. No, w sumie to jest dobry pomysł. Zobaczmy, jak to stock auction. 4%. Może. Ale jak mogę wykupywać? No to nie wiem. To jakieś 18 tysięcy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Okej. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie kocika. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego. Na razie i cześć.